Czyli... O, vlog jest?
Tak jest.
Bardzo, bardzo dobrze, to opowiem.
Dobra, opowiadaj.
Że nie mogę przeciążać przodu. Tak, żebym nie miał tej brzydkiej podsterowności, którzy ludzie się boją. A jak nie przeciążam przodu, jadę płynnie, dynamicznie. Może nudno, bo tył nie ucieka, nie, zaraz w opony nie coś, to wtedy faktycznie jakieś tam czasy da się zrobić. Tak, do tego stopnia, że tak Radzia zmotywowałem, że robi czasy takie same jak ja. Bo jak usłyszał na początku zrobił 2.36, a ja zrobiłem 2.32, to on takie jak to, jak to, jak to? I pojechał i mamy podobne czasy. Tyle.
Ej, no ale muszę przyznać, że jak na pierwszy przejazd z tobą, bo pierwszy raz z tobą jechałem do Białegostoku, to zajebiście jedziesz, to raz.
No. No, dzięki.
A dwa, że to się w ogóle nie wydaje powoli, bo jak tam na górce jesteśmy na hopce, to pierwszy raz od bardzo dawna mam takie coś, że wiesz, czuję, że mi całe wnętrzności <laughs> lecą do góry, a potem do dołu, także jest ciekawie.
No. Tak. Jest ciekawie, no. Jest. Tak, to takie trochę niepozorne auto. Ale...
No niepozorne, ale czuć te odejście od zera.
Tak?
W sensie, no że tak, silnik elektryczny to czuć zdecydowanie, no bo od zera idzie bardzo fajnie, a na takim torze to tak naprawdę nie wykorzystasz więcej.
Silnik elektryczny. No. Tak.
O to chodzi.
Nie, nie.
I przy okazji niska masa, no bo ile ona waży?
1110 w dowodzie chyba.
1100, no to...
Albo 1090.
A koni ma...
100, ale to takie naciągane.
A czy 100 to tam w sumie mała, jak tak powiem, nie aż takie ważne w przypadku, kiedy moment obrotowy podgrzewam. Od niskiej prędkości jest potężny.
Tak. No. Tak, ale to jest jakby taki oszukany ten 100 koni, bo to jest 71 ze spalinówki i 50 z elektryka.
Mhm.
Sumarycznie tego nie dodamy do siebie, bo coś, bo coś, bo coś.
Nie, aha.
Moment obrotowy nie jest znany, bo Toyota nie podaje w tych autach, więc masz oddzielny moment obrotowy na elektryka i na spalinówkę. Więc oni tylko podają moc jakąś tam, pewnie precyzyjną, no bo mierzą, muszą homologować go na coś.
Mhm.
I jest te 100 koni, 11 do setki ze mną, z chudym szczurem bojowym.
<laughs> Szczur bojowy.
Chudy szczur bojowy.
<laughs>
No i tyle. Paliwo oczywiście schodzi niesamowicie szybko.
A to jakby... Jak to można określić, ile dzisiaj spaliłeś? Pewnie ciężko.
No, miałem średnią 6, to mam teraz 7,9. Średnio wzrosła, możemy zresetować.
O. A i zobaczcie, jakie będzie średnie na tym, na kółku.
Na kółku. Będzie...
Dobra.
Rekord miałem kiedyś 18 chyba.
Ło, to zobaczymy.
18. Corolla ma 21, ale to w lato.
Okej.
A tu jest gorzej teoretycznie.
Dobra, ustawiamy się na pozycji startowej. Ciekawe, czy to będzie odliczanie.
Jest.
Jest.
Dobra, płynnie jechać. Nie walczyć z kierownicą. Dobra. Szeroko, szeroko, szeroko. O, jak blisko. Ać. Blisko tych opon. Przeciążaj. Hamulec, wjeżdżaj, super. Blisko. Nie przeciążaj, dobra. Tu się boję hamowania, bo nie wiem, gdzie są te lodowe elementy. Dobra. Szeroko, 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 szeroko. Szeroko. Mini mnie go. Chodź! Ale nie dogoni. Za daleko. Dobra. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. Mało gripu. Dobra. A lepiej tu delikatnie hamować. Trochę blisko tamtych opon. Ale nie przeciążam.